Cześć moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Kwadratowej Masakry. Dziś, moi drodzy, dokończymy na pewno dach, zaczniemy zbierać surowce na pierwszy projekt, który duży zrobimy na Kwadratowej Masakrze i wyjaśnię wam, dlaczego, moi drodzy, odszedłem z ekipy Minecraft. Wszystko wam wyjaśnię, mam nadzieję, że będziecie usatysfakcjonowani, bo jak wiem, od dłuższego czasu już ciągle zadajecie te pytania na live streamach, zadajecie te pytania pod odcinkami i mam nadzieję, że teraz w końcu rozwieję wasze wszystkie wątpliwości odnośnie czemu nie nagrywam Minecraft ekipy i czemu nie nagrywam z Szymkiem. Ale już na samym początku zapraszam was oczywiście do zostawienia łapeczki w górę, zasubskrybowania kanału, żeby było więcej kolejnych odcinków, nie tylko z Minecrafta, ale też i z innych gierek, tak jak wczoraj był Chicken Horse, to znaczy Ultimate Chicken Horse i jeszcze wcześniej były inne gierki. Zapraszam, myślę, że naprawdę warto, bo jest śmiesznie i zapraszam oczywiście na Instagrama. Ale zacznijmy w takim razie, dlaczego odszedłem z ekipy Minecraft. Jak wiecie, Minecraft Ekipa to była taka, była po prostu przełożeniem ekipy Freeza na Minecrafta. Czyli po prostu dla młodszej widowni, która na przykład nie oglądała Freeza czy coś w tym stylu, bądź osób, które miały za mało Freeza, bo nie było Freeza, bo odcinek padał raz dziennie, to Minecraft Ekipa była kolejną, że tak powiem, taką ekipą, która tworzyła coś podobnego, tylko że w świecie Minecraft. Jak wiecie, to się zaczęło w zeszłym roku, w wakacje, i dołączyłem do tej ekipy po tam chyba miesiącu, jak ona się zaczęła, albo pół miesiąca. I rzeczywiście bardzo dobrze prosperowały te filmy, bardzo dobrze rozkręcał się cały ten klimat Minecraft ekipy i było mega, mega dużo wyświetleń, mega duży zasięg wasz i naprawdę każdy by takie coś chciał. Ale jak wiecie, moi drodzy, nie zawsze wszystko idzie bez problemu. Były tam różne sytuacje, nie zawsze były osoby, które mogły nagrywać, więc to też na przykład spowodowało, że nie można było nagrywać dzień w dzień, kiedy się chciało, na przykład to trzeba było całą ekipę ustalić albo coś w tym stylu. Było tyle fart, że to były wakacje, tak jak już mówię, i większość osób mogła wtedy nagrywać z ekipy Minecraft. No ale wiecie, jedna seria ciągnięta przez bardzo długi okres czasu potem nie zaczyna przynosić efektów, a wręcz przeciwnie, bo zaczyna nudzić ludzi, ludzie zaczynają odchodzić od Minecraft ekipy i nie tylko. To była jedna rzecz, dlaczego potem już nie nagrywaliśmy, to znaczy, dlaczego ja na przykład nie nagrywałem, bo nie było osób, z którymi można było nagrywać, bo nie było aż tak dużo osób chętnych. Też nie każdy może zawsze włapać się w tą samą godzinę do nagrywek i też nie chciałem na przykład prowadzić tej serii, która po prostu już was nudziła, bo co nowego zrobić, jeżeli wszystko się już robiło na poprzedniej edycji, sezonie, który na pierwszym sezonie, który bardzo dobrze leciał i potem przekładać to na drugi sezon, który już zaczyna gorzej, lecieć gorzej, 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 gorzej i gorzej. Kolejną przyczyną, moi drodzy, aha, tam Gurgi sobie chodzi, okej, i walczy. Kolejną przyczyną, moi drodzy, było to, że jak wiecie, tworzę content, który czasami jest dla młodszej widowni, ale przeważnie różne tematy, które poruszamy na live streamach, na odcinkach, różne rzeczy, o których rozmawiamy, są przeznaczone dla widowni starszej.
I jak widzieliście, na przykład, robię też czasem live streamy, gdzie przeklnę, czy coś w tym stylu. I stwierdziłem, że po prostu w takim czasie, gdzie rzeczywiście na początku byłem bardzo family friendly content i, i to jest bardzo fajne i nie mogę powiedzieć, że nie, ale ciężko jest po prostu w niektórych momentach powstrzymać się i nie powiedzieć jakiegoś słowa, bo myślisz o tym, że ktoś może młodszy to obejrzeć. No, ciężko jest to powiedzieć i ciężko jest tak robić i muszę wam się przyznać, że naprawdę ciężko. I stwierdziłem po prostu, żeby nie robić, że tak powiem, niepotrzebnych sytuacji, gdzie młodsze osoby by usłyszały przekleństwo czy coś w tym stylu. Stwierdziłem, że może lepiej będzie, jeśli po prostu ta starsza widownia, która będzie chciała ze mną zostać, zostanie, a ta młodsza widownia, której się już nie podoba to, że na przykład jestem taki, siaki i owaki, to po prostu odejdzie i nie będzie oglądała. I stwierdziłem, że to będzie najlepsze rozwiązanie w tej sytuacji. I z Szymkiem tak, tak postanowiliśmy, że w sumie lepiej będzie, jak odejdę sobie z Minecraft ekipy, bo po prostu, no nie chcę, żeby młodsze osoby słuchały, jeżeli czasem przeklnę, czy coś w tym stylu, bo jednak wiecie, potem to ciąży na takiej osobie, że może młodsza osoba to usłyszała i tym podobne. Tak zwany family friendly content, czyli ten content, który typowo oglądają, no przepraszam, że tak was nazwę, ale typowo oglądają dzieci, no to nie mogę go ciągle ciągnąć, bo po prostu już taki family friendly nie jestem. Też nie chcę robić z siebie sztucznej osoby, bo zawsze wam powtarzałem, że jestem osobą, która pokazuje i mówi to, co myśli. I no, sprzecznym by było to ze mną, jeżeli bym nagle zaczął być kimś innym. To były takie rzeczy, które zadecydowały, że w sumie ta Minecraft ekipa odejdzie, a główną rzeczą, dlaczego odszedłem, to było to, że po prostu stwierdziłem, że mój content zaczyna się zmieniać i też nie chcę, że tak powiem, całe życie to znaczy udawać, to znaczy fajnie mi się grało tego minionka tam jak najbardziej, cały czas jestem minionkiem, ale no nie potrafię być zawsze taki family friendly i dobrze o tym wiecie, ci, którzy są ze mną na kanale od tamtego momentu, bo mnie oglądają, ci wiedzą, jaki jestem. Myślę i uważam, że sami wiecie, jak to powinno wyglądać, a jak mogło wyglądać. I dlatego stwierdziłem, że po prostu odchodzę. Po prostu już ten content był taki dla mnie wyczerpalny i, i to było z jednej strony, a z drugiej, że po prostu nie chciałem, że tak powiem, narażać młodszej widowni na słowa, których raczej oni nie używają. Nie chciałbym, żeby te osoby dowiadywały się o tych słowach w, przez odcinki, które tak bardzo lubią oglądać. Czemu nie nagrywam z Szymkiem? Ponieważ, jak dobrze wiecie, z Szymkiem mieliśmy parę sytuacji. Mm, niektóre ciekawe, niektóre nieciekawe. I po tamtych sytuacjach z Szymkiem po prostu taki kontakt urwaliśmy.
Ale i, i raczej nie wchodzimy na te same rozmowy, drogi i tym podobne, bo jakoś po prostu, no nie wiem, ciężko mi to jest wytłumaczyć, ale chyba wiecie, w jakiej to sytuacji wygląda. I przez to, że już przestaliśmy nagrywać tą, tę, tą serię, która, że tak powiem, łączyła nas, czyli tam Pogromcy Mitów, którą zapoczątkowaliśmy, którą y, z Szymkiem razem zaczęliśmy nagrywać jako pierwsi, robiliśmy parę tych odcinków, po prostu to się sypło. Szymek robi swój content, ja robię swój content, nie wchodzimy sobie w drogę i myślę, że to jest najodpowiedniejsze słowo i najodpowiedniejsza rzecz, jaka powinna być, a mianowicie po prostu nie przeszkadzać sobie, każdy ma swoje i każdy pilnuje tak, żeby dobrze wyjść na tym swoim. I dlatego na przykład nie nagrywamy, bo cała ta sytuacja tak się potoczyła i tak to wszystko wygląda. Myślę, że jak najbardziej rozumiecie wszystko, co mówię. Starsza widownia na pewno, młodsza widownia może trudniej jest wam to pojąć, ale po prostu do Minecraft ekipy i nagrywania z Szymkiem raczej nigdy nie wrócimy do, do, że tak to mogę nazwać, do siebie. Spiny raczej nie mamy, z tego co wiem, to znaczy ja do Szymka nie mam spiny, więc nie wiem. Yy, to jest takie true słowo ode mnie po prostu, że tak to wygląda i no po prostu raczej do tego nagrywania już nie dojdzie. Więc po prostu, żeby zapobiec kolejnym gadaniom i kolejnym mówieniom, dlaczego nie ma Minecraft ekipy, dlaczego nie nagrywa z Szymkiem, dlaczego to, to, to. Myślę, że właśnie wam odpowiedziałem na to wszystko i nie, nie możecie mieć do mnie żalu, zadecydujemy, tak będzie. I tak zadecydowaliśmy i myślę, że raczej takich zmian się już nie odzmieni, znaczy nie zmieni się swoich decyzji. Po prostu takie jest życie, moi drodzy. Takie jest życie, a tak jak mówiłem, po prostu to jest inny content Minecraft ekipa niż ja bym chciał prowadzić. No bo ludzie dorastają i ludzie się zmieniają pod względem słownictwa, pod względem wszystkiego. I do tego to doprowadziło, że po prostu się zmieniłem. Ale to nie ma, że tak powiem, żadnego wpływu na to, że no słuchajcie, Minecraft ekipa to nie było całe życie i to, uwaga, uwaga, mogę parę osób tutaj zszokować, ale to nie było prawdziwe życie. Więc yy, to była po prostu seria, którą prowadziliśmy. Po prostu już do tego Minecraft ekipy, do tej Minecraft ekipy nie, nie należę. O Boże, no to co teraz oglądać? Jest pełno serii na YouTubie, które można oglądać. Yy, a na YouTubie uważam, że ogląda się po to twórców, żeby albo coś od nich czerpać, albo mieć chwilową zabawę, pooglądać sobie coś, co was śmieszy, yy, mieć tak zwaną rozrywkę, albo kabaret, jak to tam woli, bo twórcy internetowi różne rzeczy robią. I uważam, że większość widzów powinno oglądać twórców za to, kim są i za to, co robią, a nie za to, co nagrywają i to. No jak najbardziej możecie, no ale jednak się zostaje wiernym, jeżeli komuś się coś podoba, jeżeli twórca internetowy się podoba. Więc uważam, że, że tak to powinno wyglądać i myślę, że wy też to samo uważacie, no bo nie jesteście głupimi osobami, a jesteście moją widownią, czyli jesteście mądrzy. Uwaga, tak.
<laughs> Ego top. Moi drodzy, właśnie skończyliśmy tutaj domek, więc kozak. I wyjaśniłem wam wszystko, co powinniście wiedzieć, co powinniście. Domek wygląda jak taka willa dżunglowa, więc w sumie spoczko, ładnie. I moi drodzy, w tym miejscu zaczniemy budować nasz projekt. A naszym projektem, moi drodzy, będzie prawdopodobnie wielki okręt wojenny, ale nie z nowoczesny, czyli nie niszczyciele, nie lotniskowce i tym podobne, tylko taki, taki piracki, taki flagowiec, który pływał w czasach piratów. Taki okręt możemy zbudować z paroma poziomami, z, z działami i nie tylko. Dajcie mi znać, czy pomysł wam się podoba, bo zaczniemy to budować i myślę, że będzie ładnie to wyglądało. Domek skończyliśmy, pandę trzeba w końcu przenieść, bo ona to już nie wiem ile siedzi. Ładnie, fajnie, taki... To jest taki, taka typowa dżunglowa willa w dżungli. Tak, dokładnie. Typowa, typowa dżunglowa willa w dżungli. Gurgi pewnie gdzieś tam zamieszka za chwilę obok mnie. Ale tak jak mówię, ładnie to wygląda. I wszystkie pytania, i to szczególne jedno pytanie, które ciągle zadajecie, zostało właśnie rozwiane. Moi drodzy, za to dziękuję, że oglądaliście. Widzimy się w kolejnym materiale już jutro o piętnastej trzydzieści i szesnastej w tych godzinach i na dzisiejszym livestreamku o godzinie dwudziestej pierwszej czterdzieści pięć, dwudziestej drugiej, bo wtedy te livestreamy prowadzimy. Ja tutaj sobie zrobię jakieś jeszcze schodki i tu będzie pewnie coś wbudowanego, jeszcze nie wiem co, ale będzie dobrze, jak to się mówi. Dzięki, że oglądaliście, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał, wszystkiego się już dowiedzieliście. Tak za taki piątkowy nojracht trochę w kwa-, na kwadratowej masakrze w czwartek, ale co z tego? Chcieliście, macie odpowiedź i mam nadzieję, że wam się spodobało. Zostawcie tą łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, wpadnijcie na social media i do zobaczenia już na livestreamku, na livestreamku dzisiaj i jutro na odcinku. Trzymajcie się, cześć!